Cześć, Robert z tej strony. Dzisiaj Power Gel, dwuskładnikowy żel na bazie silikonu do doszczelniania puszek instalacyjnych przelotowo rozgałęzi. Chroni przed wilgocią w odpowiedniej obudowie, stopień ochrony I P sześćdziesiąt osiem do instalacji elektrycznych o napięciu do jednego kilowolta. Odporność dielektryczna żelu większa lub równa piętnaście kilowoltów na milimetr. Dwie butelki, w których znajdują się dwa składniki, mieszamy w proporcji jeden do jeden. Czas mieszania trzydzieści sekund, czas żelowania w temperaturze dwudziestu trzech stopni jest to piętnaście minut. Składnik numer jeden, składnik numer dwa, patyczek do mieszania oraz dozownik tworzywa, bardzo fajny, tutaj mamy podziałkę. Zamykane butelki pozwalają na wielokrotne użycie, kompletny system all-in-one, nietoksyczny, nie wymaga oznakowania, elastyczny, tłumiący wibracje, możliwość usunięcia, odporny na promieniowanie U V, nie zawiera halogenów.